Cześć, tak jak obiecałem, będę Wam pokazywał nie tylko samochody, ale również akcesoria, które moim zdaniem są bardzo przydatne w podróży, w samochodzie, ale nie tylko w samochodzie, bo właśnie takim bardzo uniwersalnym rozwiązaniem, które przydaje się właściwie w każdej sytuacji, jest lodówka samochodowa. Ja podróżując w ubiegłym roku po Rumunii, później jeszcze pożyczyłem od kolegi lodówkę sobie na taką imprezę koło domu. Uznałem, że muszę mieć w przyszłym roku lodówkę turystyczną, bo to właściwie lodówka turystyczna, lodówka samochodowa, lodówka kempingowa, lodówka piknikowa, jak zwał, tak zwał, ale generalnie chodzi o lodówkę, która pracuje poza domem, czyli nie tylko na napięciu 230 V, ale również na innych napięciach, w tym przypadku zarówno 12, jak i 24 V. Produktów i producentów na rynku jest całkiem sporo. Są przede wszystkim dwa rodzaje lodówek turystycznych, a właściwie tu lodówek chyba samochodowych bardziej, ponieważ są lodówki szufladowe, takie, które sobie wyciągamy i mamy tutaj na górze dostęp do takiej jakby szuflady, tak? I to jest cała lodówka. Ja taką miałem w Rumunii na wyjeździe, natomiast no nie jest to coś, co ja potrzebowałem, ponieważ to się nadaje do przyczep kempingowych, do zabudów, do samochodów. Natomiast ja potrzebowałem produktu uniwersalnego, dlatego wybrałem taką lodówkę z otwieraną górą. Też szukałem produktu kompaktowego, czyli takiego, który zmieści się do różnych samochodów, ponieważ ze specyfiki mojej pracy wynika, że ja tą lodówkę wkładam do przeróżnych aut, do małych, do dużych, do sedanów, do hatchbacków, do SUV-ów, do terenowych, do pick-upów, wszędzie właściwie różne samochody. Ja dosyć często jeżdżę z tą lodówką, odkąd ją mam. Bardzo mi się spodobała w ogóle koncepcja jeżdżenia z lodówką, dlatego wybrałem niedużą, bo 30-litrową lodówkę. Są produkty od 20 do ponad 50 litrów, natomiast chodziło przede wszystkim o rozmiary, tak? Zewnętrzne rozmiary, które pozwalają włożyć tę lodówkę na przykład do sedana, tak jak wkładałem do Audi A3 sedan, gdzie jechałem w taką dłuższą trasę tym samochodem. Jeśli chodzi o rozmiar, to strzał w dziesiątkę. Dlaczego wybrałem produkt tej firmy VEVOR? No po prostu był to najtańszy produkt mniej więcej tych gabarytów, jaki znalazłem. Są oczywiście marki, które mają powiedzmy dłuższą historię czy większą renomę na razie, natomiast uznałem, że w sumie te wszystkie produkty to i tak są do siebie dosyć podobne, więc postawiłem tutaj właściwie na cenę. Trochę tak na ryzyko, no bo tu wydatek 925 zł to nie jest mało, ale z drugiej strony koniecznie chciałem się zmieścić poniżej 1000. Powiedziałem, że nigdy nie wydam więcej niż 1000 zł na lodówkę, więc strzeliłem w tę lodówkę. Są tej firmy lodówki od 20 do 50 litrów, 25 chyba do 50 litrów, więc tam można sobie wybierać, ale ja chciałem właśnie taką niedużą, kompaktową, do tego jeszcze w formie takiej walizeczki, żeby można było sobie ją przenosić. Jest na kółkach, więc można ją gdzieś tam ciągnąć ze sobą.
Jako że jest to test, a nie prezentacja, zacznijmy może od rozmiarów, bo od wymiarów, bo wiadomo, tam w dane producenta nie zawsze warto wierzyć, więc tu nawet nie, w sumie nie sprawdzając, ma ona 30, nie sprawdzając w katalogu, ma ona 36,5 cm wysokości. Jeśli chodzi o głębokość razem z kołami, bo to jest istotne, a nie sama skrzynka, to ma ona 37,5 cm i szerokość tej lodóweczki to nie będzie łatwo zmierzyć, ponieważ tutaj mamy wystające takie, ale tak powiedzmy z górką mierząc to jest 59 cm długości czy szerokości, jak to woli, 59 cm w tę stronę. Jeśli chodzi o otwór załadunkowy i jej pojemność, to ja tutaj wziąłem <laughs> różne napoje, w ogóle wziąłem do sklepu wszystkie napoje, jakie używam, czyli alkohole typu piwo, Red Bulle, Mirindy i tak dalej. To nie są żadne reklamy, ja to po prostu chcę wyjąć, żeby Wam pokazać mniej więcej, jak wygląda ten otwór i sama lodówka w środku. Od razu mówię, to nie jest jakiś produkt wyjęty przed chwilą z pudełka, ja go używam już dłuższy czas, więc tutaj nawet widzę, trochę się zebrało wody w środku, nawet takie mocniejsze alkohole. Więc tak, to tak mniej więcej wygląda. Jeśli chodzi o otwór załadunkowy, już po opróżnieniu tej lodóweczki, to jest 32 cm szerokość i powiedzmy druga szerokość 26 cm. Wydaje się on mały, bo tu jeszcze jest taka wnęka. Ona ma długość 15 cm, więc tam jeszcze się sporo zmieści. Zresztą zaraz Wam zademonstruję. Zobaczcie, to jest butelka Mirindy, to jest chyba tak, litrowa. I wygląda to tak, że praktycznie pół butelki chowa się tam pod spodem. Z mojego doświadczenia od razu Wam powiem, że nie jest do końca zalecane wkładanie tam pod spód rzeczy, ponieważ tutaj są też te takie jakby nawiewy, tak jakby to chłodzenie odbywa się właśnie z tej wnęki, więc im więcej tam włożymy do środka rzeczy, tym to chłodzenie będzie mniej wydajne. I na przykład jeżeli tam napchamy, o na przykład weźmy sobie zgrzewkę piwa, ona się tu bez problemu, o nie, zgrzewka się może nie zmieści, no ale powiedzmy, myślałem, że się zmieści, powiedzmy taka o Mirinda i Fanta, o konkurencyjne firmy, żeby nie było, że reklamuję jedną. Zobaczcie, jak tu włożymy jeszcze jeden taki napój, powiedzmy, nie wiem, litrową, jakąś półlitrową Coca-Colę, jeszcze jakiegoś tam na przykład Red Bulla i tu zaczniemy tak napychać do środka, no to wyjdzie nam tak, że tam wszystko jeszcze będzie jako tako schłodzone, natomiast jak tu coś już tutaj będzie, przykładowo gdzieś tam jakieś tu piwko i tak dalej, o w ten sposób, no to wtedy te napoje nie będą dobrze schłodzone i ta temperatura, która jest na wyświetlaczu, nie będzie odpowiadała wartości rzeczywistej. Natomiast zwróćcie uwagę na to, że tutaj jest naprawdę spora pojemność.
Pokażę Wam mniej więcej, tak, już mamy dwie Mirindy, jakąś małą kolę, dwa Red Bulle. Tutaj oczywiście to jest wszystko kwestia układanki, tak? Jeżeli graliście w Tetrisa, no to będziecie powiedzmy w to lepsi. Jak nie graliście, to ja to grałem w taką grę magazynier na Commodore jeszcze C64, ale jestem trochę z innego pokolenia, ale zobaczcie, że tych napojów naprawdę tutaj się sporo zmieści. Natomiast jest to troszeczkę iluzoryczne, bo tu oczywiście napchamy, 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 ale tego dobrego chłodzenia nie będzie. Więc ja bym tu starał się ograniczać w tym miejscu tę liczbę napojów w tej wnęce, natomiast umieszczać je tutaj. Nie podałem jeszcze jednej dosyć istotnej wartości, a mianowicie głębokości tej lodówki. Tutaj nie jest to łatwo ocenić, ale powiedzmy do tej krawędzi to jest około 20, o tutaj 28 cm, więc to jest o tyle istotne, że jakby ma to wpływ na to, jak wysokie napoje jesteśmy w stanie tu włożyć. I tak na przykład postawiona tutaj normalnie Mirinda powoduje, że ta lodówka tak nie do końca się zamyka. Jak tu spojrzymy, o, to zobaczcie, że to jest bardzo, bardzo blisko, nie? Czyli tak delikatnie brakuje. To samo chyba będzie z Fantą. A Fanta jest nawet jeszcze wyższa i tu już w ogóle, o, tu już w ogóle nie ma możliwości zamknięcia tej lodówki, więc takie większe napoje trzeba niestety, ale układać na leżąco. I tu nie warto do końca wierzyć reklamom, które tam pokazują, jak ładnie to wszystko to jest ustawione, tylko że zawsze przy otwartych drzwiczkach. To jest butelka, akurat nie wina, ale mniej więcej takie butelki stosuje się również do wina i tej już kompletnie nie jesteśmy w stanie zamknąć, więc wino kładziemy. Zresztą mówi się, że wino powinno być leżakowane. Jeśli chodzi o jeden z moich ulubionych napojów, czyli piwo, akurat nie bezalkoholowe, ale takie sobie wziąłem przy okazji, to tutaj jak zajrzycie, bez problemu postawimy jedną, drugą zgrzewkę obok siebie, ale tutaj już ewentualnie pojedyncze butelki, tak jak na przykład, o, tu możemy sobie poustawiać pojedyncze butelki, czy nawet butelki już takie szklane, więc tych piw też jesteśmy tu w stanie nawet na stojąco zmieścić całkiem sporo. Raz, dwa, kurczę, wszędzie gdzie zajrzy do mojego samochodu to jest piwo. 3, 4, o, 3, 4, czyli mamy tak 4 w zgrzeweczce, 4, czyli 8 i kolejne 4, czyli 12 piw. I dokładnie tak samo będzie, gdybyśmy tutaj sobie zaczęli ustawiać butelki, tak? Więc 12 piw na stojąco bez problemu tu pojedzie z nami. W ten sposób już można włożyć kolejne piwa, ale tak jak mówiłem, tam lepiej nie zapychać tego miejsca, ale zobaczcie, że należąco tych piw też wchodzi całkiem fajnie sporo. Oczywiście możecie <laughs> przewozić również inne produkty spożywcze, czy na przykład mleko. Mleko akurat bez problemu litrowe tutaj wchodzi. Oczywiście warzywa, owoce i tak dalej. W ogóle zakres pracy temperatur tej lodówki to jest od 20 do minus 20 stopni. To jest konstrukcja kompresorowa i muszę przyznać, że bardzo wydajna, ale o tym za chwilę, bo jeszcze Wam coś pokażę.
No bo pytanie, czy ile zmieści się tutaj wody? 1,5 litrowa butelka wchodzi tu oczywiście bez najmniejszego problemu, tylko tyle, że trzeba ją położyć. I mamy tak, raz, dwa, dwa, trzy. Trzy buteleczki 1,5 litra wchodzą. Oczywiście to nie jest koniec pojemności tej lodówki, to jest raczej jej początek, ale już z czwartą no to będzie problem, bo ona na długość nam się nie zmieści, bo tu częściowo wchodzi w ten taki kanał, ale zobaczcie, że jeżeli damy tak, to nie, raczej chyba, że damy odwrotnie, no to wtedy bez problemu jest 4, 5 i proszę bardzo, cała zgrzewka może 6, proszę bardzo, cała zgrzewka 1,5 litrowych butelek z wodą się mieści, czyli 9 litrów wody. Od razu też pokażę coś z mojego doświadczenia. Fajnie jest właśnie włożyć, jeżeli przewozicie różne napoje czy różne w ogóle produkty, to dobrze jest włożyć 3 zgrzewki, jeżeli oczywiście potrzebujecie tyle, 3 zgrzewki wody na samo dno, bo wtedy tutaj w tej przestrzeni, o której mówiłem wcześniej, tworzy się taka właśnie przestrzeń, przez którą będzie ten przepływ powietrza zimnego, tak? Czyli jakby tu już nic nie włożycie, dzięki temu, że sobie tu zablokujecie i tu będzie fajnie to powietrze sobie płynąć i fajnie też chłodzić tutaj produkty wyżej. Też warto zwrócić uwagę na to, jaka to jest kolorystyka. Teoretycznie bez znaczenia, natomiast w praktyce nie wiem, czy to jest przemyślane, czy to jest przez przypadek, ale w praktyce jest tak, że do tego mniej więcej poziomu produkty są najbardziej zimne, w tym miejscu już mniej, natomiast jeżeli tu zostawimy dużo przestrzeni na dole, to wtedy wszystkie produkty będą zimne. Dobra, jak widać, ta lodóweczka w Tiguanie akurat pasuje bardzo fajnie, zresztą zmieściłaby się tu jeszcze jedna i tu pewnie jeszcze jedna. Natomiast nie w tym rzecz, pamiętajcie, że jak jeździcie z lodówką, to trzeba ją jakoś mimo wszystko zabezpieczyć, no bo ona jest na kółkach i będzie Wam się przesuwać. Również na boki, tutaj jest jakby nieuniknione, chociaż te kółka są na gumie, więc to też jest dobre, że one są takie no przyczepne. Druga sprawa, jak to będzie Wam się przesuwać, to w każdej chwili może się wyrwać wtyczka i lodówka natychmiast się wyłączy. Zasilanie musi być. Co ciekawe, też warto wiedzieć, że zasilanie, jeśli chodzi o urządzenia w bagażniku, nie zawsze działa na przykład na postoju, więc jak weźmiecie sobie taką lodóweczkę, będziecie jechać na trasie i chłodzić sobie napoje, a później zatrzymacie się na jakimś pikniku, tak jak tutaj moglibyśmy zrobić piknik, to jak zgasicie auto, to zgasicie też lodówkę, więc pamiętajcie o tym, że gniazdo w bagażniku nie zawsze daje prąd, częściej prąd daje gniazdo z przodu, aczkolwiek to też nie jest zasadą, wszystko zależy od producenta samochodu. Ja zawsze używam do lodówki dodatkowy akumulator i przejściówkę do tego, żeby można było podłączyć do akumulatora, ale o akumulatorze zrobimy inne wideo. To też jest lodówka na 230 V, więc normalnie też jej używam w domu. W domu jej używam jako po prostu chłodziarki do napojów, bo w mojej lodówce takiej standardowej, spożywczej mieszczą się rzeczy spożywcze, tam zazwyczaj jest dużo zajętej przestrzeni i ja raczej tam nie chłodzę napojów, napoje sobie chłodzę tutaj. Dobrze jest też pamiętać, że tu są otwory, przez które leci ciepłe powietrze, tak samo jak tutaj i tutaj. Więc też dobrze jest ustawiać lodówkę w taki sposób, żeby chociaż z jeden ten otwór był gdzieś tam miał troszeczkę przestrzeni, aczkolwiek tutaj mamy takie wypustki i tutaj tą przestrzeń mamy powiedzmy zachowaną, kiedy przy ścianie nawet jest ta lodówka, to i ten przewód i ten wypustek nam chroni. Ten wypustek to jest zresztą rączka do przenoszenia, aczkolwiek tu jest teraz bardzo dużo rzeczy, więc tu możemy sobie złapać tę lodówkę i przenosić. A, jeszcze jedna rzecz, jeśli chodzi o takie zewnętrzne rzeczy, kurde, jak dużo mówię o tej lodówce, ale to jest naprawdę, ja jestem tak zadowolony, że mam w ogóle lodówkę, już nie chodzi o tą konkretną, ale ogólnie o to, że ją mam. Zobaczcie, że tu możemy sobie postawić napoje. Tu są takie jakby cztery a la cup holdery, no nie są to cup holdery, bo to nie jest jakoś stabilne, ale jednak zobaczcie, że możemy sobie tu jakieś piwo czy inny napój postawić. Na lodówce jest wyświetlacz taki elektroniczny, który nam pokazuje temperaturę wewnątrz lodówki i temperaturę, jaką sobie ustawiamy. Teraz akurat było 21 stopni, ponieważ no, dłuższy czas tutaj stoję i nagrywam, więc ona się chłodzi, ale jak przyjechałem na to miejsce, jechałem 25 minut i temperatura z 24 stopni, jakie było na samym początku, spadła do 5 stopni w czasie tych 25 minut. Zresztą uważam, że jest to dosyć wydajna lodówka. Ona naprawdę jakby do tej pory jeszcze mnie nie rozczarowała, poza sytuacją właśnie, kiedy mamy tak dużo rzeczy jak w tej chwili i tutaj naprawdę schłodzenie ich będzie dosyć trudne. To jeśli chodzi o to. Tutaj mamy, zobaczcie, że tu ona jest teraz podłączona normalnie do akumulatora samochodowego i tutaj mamy napięcie akumulatora chwilowe, czyli napięcie akumulatora jak jest teraz, czyli 11,5 V, to jest dosyć niskie napięcie. Warto sobie tutaj tego pilnować, no bo mimo wszystko możemy akumulator rozładować. Jeśli chodzi o rzeczy, zobaczcie, tu mamy takie o ustawienia, tu mamy Eco i Max, to jest maksymalne chłodzenie, tu jest chłodzenie takie ekonomiczne. Kolejna fajna rzecz, jeśli chodzi o tą lodówkę, to jest aplikacja zdalna na smartfona. Tu możemy sobie, siedząc na kanapie, ustawiać temperaturę, tak jak mówiłem, od minus 20 do plus 20 w sposób szybki, płynny, bezproblemowy. Tutaj też są trzy opcje ochrony akumulatora. Teraz mam ustawione na wysoki, no bo jak jedziemy na przykład samochodem i mamy podłączony do gniazdka samochodowego, to lepiej mieć ustawione na wysoki, bo wtedy nam napięcie spadnie do 11,1 V, i wtedy lodówka się wyłączy, po prostu chroniąc akumulator przed rozładowaniem. 11 V to jest jeszcze napięcie, które wystarczy do uruchomienia silnika. Natomiast tutaj już mamy 10,1 przy średnim stopniu ochrony. 10,1 V to już może być za mało do uruchomienia silnika. No a tutaj 8,5 V, tego nie stosujemy w ogóle w akumulatorze samochodowym, w akumulatorze ołowiowym, w akumulatorze po prostu, który jest rozruchowy, bo to jest za niskie napięcie. Tego raczej używamy do akumulatora dodatkowego, który jest specjalnie dla tej lodówki, tak jak ja mam tutaj właśnie w bagażniku, o którym Wam opowiem też przy innej okazji. No to już jest tutaj dosyć głębokie rozładowanie, ale wtedy lodówka nam chodzi najdłużej na akumulatorze. Tutaj też taka ciekawostka, mamy port USB. No właściwie średnio powiedzmy przydatne gniazdo, no bo porty USB mamy też w każdym samochodzie, ale na przykład jeżeli weźmiemy tą lodówkę sobie gdzieś tam na plażę czy na piknik, podłączymy do jakiegoś akumulatora, no to możemy sobie ładować na przykład smartfona. Tak jak wspominałem, ja często jeżdżę z dodatkowym akumulatorem, tam kable poplątane są, ale moim zdaniem jest to o tyle istotne, że możemy sobie bezpiecznie tym wszędzie pojechać i zaciągnąć tą lodówkę gdzie tylko chcemy. Co dosyć istotne, to jest też to, że ten przewód od lodówki jest dosyć długi. Kurde, on nie jest dosyć długi, on jest bardzo długi. Ja go jeszcze tu nawet nie rozwijałem, ale już widzę, że on jest długi. Zobaczcie. Zresztą zaraz go zmierzymy. Też w końcu test to test, no nie? Więc ten przewód ma 100, 300, 350 cm, czyli 3,5 metra. I zobaczcie, tutaj niech sobie stoi akumulator. Można z tą lodówką sobie fajnie wyjść. Więc przy okazji, a tylko mi tu się rozłączyło, więc przy okazji, jeżeli na przykład chcemy sobie zaparkować gdzieś tam autkiem blisko miejsca piknikowego, o dobra, teraz chodzi, no to możemy sobie podłączyć tę lodówkę dosyć daleko. Zabieramy ją w ten sposób i wygląda to mniej więcej tak. Ja to sobie włączę na przykład w bagażniku lodóweczkę i ona może być na takiej oto odległości. To możemy sobie zrobić na przykład piknik. Teraz pokażę Wam jeszcze, jak ja to robię, bo wiecie, na niektóre miejsca piknikowe czy plaże to trzeba mieć samochód terenowy, a nie zawsze ten samochód terenowy jest. Więc ja to w ogóle zostawiam i sobie idę na przykład na plażę i proszę bardzo, cyk, akumulatorek Oczywiście takiej plątaniny kabli nie ma co robić, ale chodzi o to, że one są długie, a to jest dobrze. I lodóweczka sobie, o, już jest 13 stopni, lodóweczka sobie elegancko chłodzi. Co więcej, w mojej opinii to jest w ogóle fajna tego typu lodówki, takie nieduże, kompaktowe, twarde, z bardzo twardej pokrywy. Mają tę zaletę, że na tej plaży możemy sobie po prostu siedzieć na tej lodówce i to nie jest ani zabronione, ani wykluczone, bo ta lodówka jest naprawdę taka no solidna, no i można sobie na niej siedzieć, wstawać, wyciągać napój i popijać dalej, co jak łatwo sobie wyobrazić, jest to fajna rzecz dla wędkarzy. Też warto podkreślić, że ta lodówka na pełnym słońcu, bo ja testowałem ją też na takim pełnym słońcu jak tutaj, na innej plaży, no ale nie mam odpowiedniego samochodu, żeby tam dojechać i Wam to pokazać. Na pełnym słońcu bez problemu utrzymuje temperaturę 4 stopni. Nie sprawdzałem, czy mniej, ale jak 4 stopnie utrzyma, to naprawdę napoje nie muszą być zimniejsze, no chyba że zabieracie na plażę lody, ale jak na przykład w czasie jazdy sobie schłodzicie ją do, nie wiem, tam minus 10, to te lody jeszcze długo podtrzymają. Zresztą lodówka jest w stanie utrzymać 4 stopnie Celsjusza bardzo długo, nawet po wyłączeniu, bo ja na przykład testowałem ją to po 15 minutach też na pełnym słońcu, jak ona już miała 4 stopnie, po 15 minutach, znaczy od wyłączenia po 15 minutach po ponownym włączeniu miała 6 stopni, czyli naprawdę ta temperatura bardzo dobrze trzyma i mówię tu o pełnym słońcu, nie tak jak teraz, że jest 25 stopni, tylko wtedy było 34 stopnie Celsjusza. Myśmy się wtedy, pamiętam, rozpływali, więc to jest naprawdę dobre, praktyczne urządzenie do wszystkiego, nie tylko do samochodu, ale również właśnie do takiej turystyki, do pikników, do domu. Ja na imprezie używam tej lodówki, jak robię jakąś imprezę typu grill, jakieś tam spotkanie ze znajomymi na tarasie, to zawsze ta lodóweczka wchodzi w ruch, stawiam ją na zewnątrz, nieważne czy jest słońce, czy jest chłodniej, odpalam i zawsze zimne piwko, zimna cola, zimna Fanta, Sprite, Mirinda, jakie tam lubicie napoje, czy również jakieś kiełbaski na grilla, żaden problem. O i ja tak sobie z tym idę. Widzę, że już jest 10 stopni Celsjusza, czyli tak naprawdę już mamy tutaj zimne napoje. A, zapomniałem wspomnieć, ja też tej lodówki używałem do przyczepy kempingowej. Miałem taką przyczepkę do testu. Pokażę Wam ją też i też tam się fajnie sprawdziła, bo właśnie idealnie na styk pasowała do takiego specjalnego boksu na różne przedmioty.